Witajcie, z tej strony willfey21. Dzisiaj omówimy sobie tedek Alecto. No, według mnie pojazd jest rewelacyjny. Ma bardzo fajne działo w połączeniu z bardzo ciekawą mobilnością. Naprawdę pojazd jest warty uwagi. Tutaj mamy szczegóły czołgu. No, pancerz kadłuba strasznie papierowy, tak? Wszędzie po 10 mm, to jest jego wada. Ale zwrotność, siła ognia, tu już jest naprawdę fajnie. Ja wożę tą lufkę. Jak widzicie parametry: szybkostrzelność 5,71, średnie przebicie 71, średnie obrażenia 210, rozrzut na 100 metrów 0,46, no to jest już troszkę dużo. Czas celowania 2,2. No ogólnie armata jest naprawdę w porządku. Z wyposażenia wożę ulepszony system naprowadzania, mechanizm dosyłający do dział średniego kalibru oraz osłonięta optyka. Amunicja według własnego uznania, no i materiały eksploatacyjne. Ja mam adrenalinę, ciastko i herbata oraz wielozadaniowy zestaw naprawczy. Dobra, przejdziemy do bitwy. Rzuciło nas bardzo ładnie na topie, także jest fajnie. Zaraz zobaczycie, jak ten czołg radzi sobie na polu walki. No, coś długo trwa to oczekiwanie na graczy. Dobra, jest odliczanie, że jest fajnie. Wychyły działa. No, powiem wam szczerze, nie ma żadnej rewelacji, ale też nie jest w sumie najgorzej. Depresja działa, no to sami widzicie. Jest naprawdę słabo. Podnoszenie. No, tu już jest bardzo fajnie. Dobra. Tutaj na chwilę się skampię. Chwilę poczekam. No, jedzie DW2. Nie wiem, czy to ode mnie zebrał, czy od T82. Dobra, jedziemy.
Nie trafiłem, kurczę. Trzeba delikatnie cofnąć, bo tu przeciwnik ostro napiera, widzę. No, ten samochód nam zasłania. Cholera, kto tu zaparkował? No. Dobra, zebrał. No, on nam, kurczę, siurnął, a my nie. Nie trafiłem. No, mam 65 punktów życia. Może ten będzie tutaj przejeżdżał. Dobra, zebrał. Też jest na hita. Dobra, załaduję golda. T82 na dupie mam. Udało się. Teraz Hetzer. Strzelił, jest fajnie. No, ładnie. Poszedł. Teraz PZ, żeby zniszczyć, to będzie fajnie. Dobra, na hita. Potwierdzimy koledze. Dobra. Było naprawdę ciężko tutaj, gorąco. Przeciwnik wyzywa Mardera. Albo jest AFK, albo gdzieś kampi. Zaraz zobaczymy. Załaduję może HEK. Gdzie jest? Chyba że nas w konia robi przeciwnik. Nie, objadę całą mapkę, a potem pojadę tam, gdzie zginął ten DW2. Bo coś tam gadał.
Mobilność nam na to pozwala. Także <laughs> zwiedzę sobie troszkę mapy. Nie, mi się wydaje, że tam DW2 pisał, że gdzieś tam koło niego on pewnie tam utknął w rzeczce. Skracam, pojadę tam, zaryzykuję. Dam komendę, żeby przejąć bazę. Dobra, kolega przejmuje bazę. Żeby nie zjeżdżał. Dobra. Tu jest DW2. Jest. I z HK, zobaczcie, za full HP 250. Także jest fajnie. Mamy 5 zniszczonych czołgów. Trochę się najeździłem, ale bitwa wygrana. 1600 punktów obrażeń. <laughs> Tylko drugiej klasy, no naprawdę. Ten czołg naprawdę jest zdolny zrobić więcej. Skuteczność. Zarobek fajny. No, sami widzieliście ten pojazd. Bitwa wyglądała naprawdę krytycznie, ale to działo naprawdę pokazało, co potrafi. Pojazd jest naprawdę fajny. Na pewno go zatrzymam u siebie na koncie w garażu, bo pojazd przynosi sporo fanu. No i w kolejnym odcinku zobaczymy już Valentine AT. A tymczasem żegnam się z wami oraz do usłyszenia.